Wycieczka majowa Natalia. Sobota. Wstałam, bo wstałam. Ale mi się nie chciało. Dziś ta wycieczka z Julią. Nudy chyba. Ale co mam zrobić? Jedno, że się zgodziłam, to trzeba, drugie, że i tak w mieście nie mam co robić. Wszyscy się porozjeżdżali. Zostałam sama jak palec. To chyba lepiej gdzieś frunąć, niż kipieć w chacie? Zresztą tak trochę mnie wierci. No ten Jerzy. Nie widziałam faceta. Julka co jakiś czas dzwoni do niego, gadają jak najęci. Widziała się z nim już kilka razy. A ja go nie widziałam. Tak, jakby go ukrywała. Ciekawa jestem i tyle. Jak on Julce zawrócił w głowie, to raczej byle kto nie jest. Julka taka wybredna i niedostępna. Widziałam kilka razy, przy różnych okazjach jak jacyś rozmaici próbowali ją bajerować. Grzecznie spławiała fagasa, zmykał w podskokach i tyle go widzieli. No a tu sama do faceta dzwoni, gada i gada. Coś jest na rzeczy. Ciekawe, co za typ. Ale nic, zaraz się dowiem. Podobno ma po nas przyjechać. Zatem furę ma, nie łazi z buta. To może nie taki ostatni biedak. Bo taki to jej po co? Taki z kasą, to i owszem, przyda się. No, ciekawe, ciekawe. Wskoczyłam w łachy, bo Julka już się drze, że śniadanie, nie ma czasu, zaraz będzie dziesiąta. No idę przecież. Kończyłyśmy przygotowania, kiedy pod furtkę podjechał samochód. Nic specjalnego, znaczy do kryzysów finansowych ten Jerzy nie należy. Jakiś taki fordzik z latami na garbie. No, to o co biega? Julka już w pąsach, ale ją wzięło. Cała uśmiechnięta, ślepia się świecą, o kurde, ale cyrk. O kur. Ja nie mogę. Z bryki wysiadł taki starszy gość. To niby ma być ten Jerzy. Czy ona, ta Julka ogłupiała? Na cholerę jej ten ramol. No nie, muszę ja coś z tym zrobić, to tak być nie może. Gdzie ona ma oczy? Ona, laska jak się patrzy, fura nasza jak spod igła tu. Dziadek z gratem. Pogięło ją. Dobra, na razie udajemy, że nic. Ale moja głowa w tym, żeby sobie dała spokój. Nie, nie dopuszczę. Julka otworzyła drzwi. Ten Jerzy wszedł do środka. Przywitali się jak dobrze, starzy znajomi. Coś już przegapiłam. To nic. Julka przedstawiła mnie temu swojemu. Dzień dobry, Natalia jestem. Podałam mu rękę. Na razie cisza, szara myszka, reszta potem.
No i pozbieraliśmy się do grata. Pojechaliśmy na wzgórza. W sumie daleko nie było. Jakieś dwadzieścia kilosów. Facet pewnie, choć bez brawury prowadził grata. Ma wprawę. Co prawda chłopaki od nas jeżdżą znacznie szybciej, ale nic. Jerzy był taki pewny tego, co robił. Może i kierowca? Dojechaliśmy. Tłumów nie było. Pogoda co prawda jak dzwon, z nieba daje żarem, ale i miejsce już takie opatrzone i w taki upał, to ludzie raczej nad wodę wolą. Moje kumpele wszystkie gdzieś tyłki moczą. To tylko ja na posuszu. Kiedy poleźliśmy w ruiny, Julka przylepiła się do faceta. On podał jej ramię, a ona wsunęła swoje i tak leźli. Julka normalnie cała w skowronkach, szczebiocze i szczebiocze. Kiedy łaziliśmy, Jerzy zaczął opowiadać. Mówił o historii, strzelał datami, postaciami, które kojarzył z innymi miejscami i faktami w historii. Przytaczał jakieś anegdotki o ruinach. Ma gadane. Może on jaki nauczyciel historii, no bo skąd by inaczej znał takie szczegóły? Gadał i gadał. Julka, normalnie wpatrzona jak w obrazek. Oczu nie spuszczała z faceta. I ten uśmiech na ustach. Taki błogostan w niebo wzięty. Ja ci dam błogostan. Nie ma o czym gadać. Choć trzeba przyznać, że ten Jerzy ciekawie opowiadał. Nawet i mnie zainteresowało. Mnie z tego niezbyt wiele interesuje, ale w trakcie opowiadania jakoś tak mnie wciągnęło. Tym bardziej iż mówił tak, no jakoś inaczej niż w szkole. Przeplatał te poważniejsze treści dykteryjkami z epoki, jakimiś ciekawostkami. No i ja także się zasłuchałam. Nie do wiary, ale łaziliśmy prawie dwie godziny. A on nawijał przez te dwie godziny, cały czas. Na chwilę nie brakło mu słów. No, fakt ma gadane. Nie na pewno musi być jakimś belfrem. To jakaś taka wiedza, co nawet u nas historycy jej nie mają, może jakiś ze studiów? No, nawet tak trochę wygląda. A i tak Julka nie dla ciebie facet, po moim trupie. Kiedy tak szli, w jakimś momencie Julka jakoś tak ciężej oparła się o jego ramię. Cholera, facet natychmiast to zauważył. Zaordynował odpoczynek. Zdziwiłam się. No, ma wyczucie. Siedliśmy na głazach, na środku wzgórza. Nawet nie widziałam wcześniej, że Jerzy ma z sobą mały plecak. No i wyciągnął z niego taki normalnie maks zapas wody. Nie powiem, im nie chciało się pić. Skorzystałam bez wahania. Julka też piła, a piła. Facet, jakoś oszczędniej. Dwa łyki i dobry. Julce błogostan znowu wrócił na fasadę. Zaczęli rozmawiać. Doszli do wniosku, że trzeba zrobić małą przerwę.
Najlepiej na posiłek. Nie powiem, ja już także głód poczułam. Jerzy powiedział, że tuż obok ruin jest taka mała knajpka. Widział tam reklamę grilla, więc może by tak coś z grilla? Julka była oczywiście za. No mnie, mnie to było wszystko jedno, byle brzuch napchać. Poleźliśmy w dół. Przed knajpą porozstawiane były stoliki z parasolami. Zajęliśmy taki jeden w trójkę, zresztą wielkiego tłoku nie było. Po jakichś piętnastu minutach przynieśli nam te specjały z grilla. Mięsa jakieś na patykach, Julka powiedziała, że to karkówka, kiełbasy i jakieś warzywa. Papryki, cebulki, diabli wiedzą co jeszcze. Nie powiem, mięso nawet dobre z tymi warzywami. Zresztą jak tak się połazi, to zje się wszystko. Nie, ale na poważnie to smaczne to było, bardzo smaczne. No i jakbym w domu zjadła dwa schabowe naraz, to bym od stołu nie wstała. Tu, zjadłam prawie tyle samo, ale jakieś to takie lekkie było, od wypełniony żołądek. Dobre. Okazało się, iż Jerzy przygotował się nawet na okoliczność poobiedniej siesty. Facet wyciągnął z bagażnika trzy składane krzesełka i zalogowaliśmy się na nich w cieniu drzew, rosnących na grani wzgórza. W chłodku i cieniu. Postanowili odpocząć czas jakiś po obżarstwie. Mnie jeszcze trochę nosiło, polazłam poczytać tablicę ogłoszeń. Jakiś koncert tam zapowiadali. Kiedy wróciłam, siedzieli obok siebie, Julka taka przytulona głową do jego ramienia, szczebiotała a szczebiotała. Ten jej trzymał w swoich dłoniach jej lewą dłoń. Psia krew gołąbki zasrane. Oj nie wasze doczekanie, nie ma zgody. Na razie jednak udałam głupa, usiadłam i powiedziałam im, iż za godzinę ma tu być jakiś koncert gitarowy poezji. Zapytałam, czy ich to interesuje, bo można by było zostać. Julka powiedziała, że jeśli chce, to jak najbardziej. I dalej robiła te maślane oczy do tego swojego. Sama nie wiem, czemu taka cięta jestem. Facet mnie ani grzeje, ani ziębi. Poukładany jest, o tę Julkę tak jakoś dba. Gadane ma i wiedzę też niczego sobie. Ale mnie nie pasi. Zupełnie nie pasi. Jakiś za stary, jakiś za bardzo zajmujący Julkę. W sumie za pół dnia odezwała się do mnie może ze trzy razy. Co to ma być? A do niego gada i gada. Jakby było do kogo. Nie ma zgody. Ze mną na ścieżkę wojenną się nie wchodzi, bo marne szanse. Facet, jesteś już przegrany. Przegrany z kretesem. Zero szans. Ja ci to załatwię.
No i doczekaliśmy koncertu. Nawet było co posłuchać. Lubię słuchać gitary i poezji śpiewanej. No, wiadomo nie zawsze, nie na okrągło. Ale tak od czasu do czasu, to fajnie brzmi. Sama nie nauczyłam się grać, nikt mi nie pokazał, zresztą wcześniej jakoś mi to nie było potrzebne. No, bo w konkursach recytatorskich, to już w podstawówce brałam udział. Lubię mówić takie teksty, lubię się ich uczyć. O dziwo im się też podobało. Jerzy znał tego poetę, znał jego utwory. Nawet chyba jeden powiedział w całości. Oczywiście Julka była w niebo wzięta, głupia krowa. No ale niedługo tego, moja w tym głowa. Po koncercie siedzieliśmy jeszcze z godzinę, po czym Julka zadysponowała powrót do domu na kawę. Aha, znaczy nie koniec. Trudno, wytrzymam. Zresztą w domu, to mogę zmyć się na miasto i tyle. Co mam zrobić, to i tak zrobię, faceta już normalnie nie ma. A co? No i dość sprawnie zwinęliśmy to nasze krzesełkowe obozowisko, zapakowaliśmy grata i do domu. Daleko nie było, więc szybko znalazłam się w domku, na swoich śmieciach. Oni wylądowali w salonie. A niech. W sumie, to nałaziłam się jak dawno już nie. Tak pomyślałam trochę rozprostować kości i potem loty. Niemożliwe, żeby wszyscy dali z miasta nogę. Ktoś się trafi. Tak, tylko jakoś tak oko mi się przymknęło. Ciemno było, bardzo ciemno, kiedy moje ciało uznało za stosowne odpocząć na tyle, aby mnie obudzić. Na zegarku była dwudziesta pierwsza. Oświeciłam światło. Cały dom pogrążony był w egipskich ciemnościach. Ki diabeł? Było pusto. Ich po prostu tu nie było. Obleciałam całą chatę pokój po pokoju. Tylko na bacie w kuchni Julka zostawiła kartkę. Nie czekaj, wrócę bardzo późno. Jak będziesz głodna, coś tam w lodówce zawsze jest. Julka no, masz babo placek. Pojechała sobie. Z tym. No nie, to tak być nie może, niedoczekanie wasze. Byłam trochę głodna, ale nie chciało mi się nic robić. Złapałam kole, pogasiłam wszystko i do wyra. Jednak ciało, jeszcze spać chciało. Jakieś rażące promienie waliły mnie po oczach. Tak, no przecież wczoraj nie zasuwałam zasłon. Nie widziałam ich, zapomniałam o nich, spać mi się chciało. A teraz jeść mi się chce, czemu ta Julka nie wstaje, już prawie ósma. Dobra, wstanę ja, nie wiadomo kiedy wróciła. Obudzę ją. Tak, tylko kogo? Julki w domu nie było, znaczy na noc nie wróciła. No nie, tak na pewno nie będzie. Dzwonię. Co o? Komórkę wyłączyła, no niech to. Trudno, coś tam na szybko sama sobie muszę zrobić, bo aż mnie zsie. Oj siostra, będzie kara.
Dam ja ci nocowanie u faceta. Jeszcze u tego. Już my sobie pogadamy, będzie wóz, albo przewóz, nie ma lekko. Nie wrócić na noc, spać u fagasa. Tego w tym domu nie było i nie będzie. Nie ma zgody.